Naucz się opierać swoje relacje z innymi na mojej, a nie własnej miłości. Ludzka miłość jest ograniczona, pokrętna i pełna braków. Moja miłosna obecność, która nieustannie Ci towarzyszy, jest błogosławieństwem zarówno dla Ciebie, jak i dla innych. Zamiast coraz usilniej starać się pomagać innym przy użyciu własnych mizernych środków, pomyśl o moich nieprzebranych bogactwach, do których masz nieustanny dostęp. Miej moją miłość w sercu, wyciągając do innych pomocną dłoń. Wiele z moich drogich dzieci padło ofiarą wypalenia. Istotę tego stanu lepiej oddaje słowo wysuszenie. Liczne interakcje z potrzebującymi wysuszyły moje dzieci od środka, a one nawet nie zdają sobie z tego sprawy. Ty z kolei jesteś jednym z tych strudzonych, którzy jak ranni żołnierze potrzebują chwili odpoczynku między jedną bitwą a drugą. Odpoczywaj bez pośpiechu w kochającym świetle mojej obecności. Będę stopniowo przywracał ci siły, które traciłeś przez lata. Przyjdź do mnie, który jesteś utrudzony i obciążony, a ja cię pokrzepię.